Siemanko wszystkim. No cóż, założona przednia oś. Jak widać, mocowania trzeba tutaj jeszcze powzmacniać. Pójdą tutaj takie blachy trójkątne, tak jak już wcześniej o ich mówiłem. Ale to miałem jechać po to, ale tak jakoś zeszło, nie było kiedy. Tu wszystko jest symetrycznie, jedynie co to muszę przesunąć oś na pół resorze, bo jest sieknięta ta strona do przodu. Tak mierzyłem, mierzyłem, mówię, za cholerę mi to nie pasuje. Koła nie są symetrycznie, ale później po oględzinach tutaj widać, że jest niesymetrycznie. Trzeba ją do tyłu cofnąć i się to wyrówna. Co tu więcej? Poduszka wstępnie przymierzona. Będzie coś takiego. Tu pójdzie blacha, tam przyspawana z górą. Tu i tutaj będą połączone ta blacha od poduchy z tą podstawą tutaj mocowania półresoru. Będzie połączone blachą, tam do ramy. Wszystko się usztywni, tu trójkąt pójdzie, tam też pójdzie od dołu. Tutaj z tyłu, tak jak już mówiłem, też pójdzie blaszysko. Tu będą dwa zastrzały do dołu i jeszcze prawdopodobnie górą coś tam położę jednolitego, żeby to wzmocnić. Co tutaj jeszcze wam mogę pokazać? Już tej przedniej osi bliżej się nie dało zbytnio dać do tyłu, bo siłownik hamulca z tyłu już tam się opiera o mocowanie siłownika wywrotu, także już nie mogłem tego cofnąć za wiele. A też no co, no hamulce muszą być. Nie będę tutaj wywalał siłowników od hamulca, no bo tak tylną oś przerzucę sobie siłownik i ten hydrauliczno-pneumatyczny założę, a z przodu zostaną tylko pneumatyczne. Poducha się tu fajnie zmieści, pójdzie jeszcze do ramy troszkę. Teraz to się około opiera, pójdzie tutaj do ramy. Ten luz między kołem a ramą wypośrodkuję. I na dniach, no na dniach, no teraz to ostatnio będzie, teraz y, mało czasu, bo zaczynam inną robotę. Ale powoli się będzie dubać.
Musiałem wszystko grzać, bo też żadna śruba nie chciała pójść. To samo będzie tutaj z tymi śrubami. Na mocowaniu tego resora też wszystko trzeba będzie grzać. Tutaj później, tak jak mówiłem, wstawię jeszcze poprzeczkę stąd tam. A to sobie obetnę tutaj fajnie, żeby to nie przeszkadzało. W sumie tam bardzo by to nie przeszkadzało. Ale po co to ma być? Tak nisko, jak może być wyżej. Tak to jest niżej od osi. Co więcej, ramę trzeba połączyć. Tutaj będzie rama połączona. Pod to pójdzie dyszel na sworzniu. W dyszel pójdzie resor i tam będzie znowu poprzeczka. Blachy pójdą takie ruchome do dołu z regulacją wysokości dyszla i dyszel będzie na resorze. Paka wcześniej nie siedziała dobrze, ale jak odkręciłem przewód od siłownika, bo tam jeszcze rozdzielacz był. Jest jeszcze nawet, jak widać, go tam w tym miejscu. To ten przyświeca, ale o, tam jest rozdzielacz. Stary, to jeszcze trzymał ciśnienie i to wcześniej nie było do końca opuszczone. Odkręciłem przewód i to jeszcze opadło, troszkę siadło. Będę chciał ustawić to no tak mniej więcej jak teraz jest, no około, nie wiem ile tu jest, z piętnaście osiemnaście centymetrów luzu między oponą a paką i zawór poziomowania sobie tak ustawię, żeby to tak na takiej wysokości zostało. Wiadomo, jak powietrze spuszczę z poduszek, żeby to siadło tak może na pięć centów, na dziesięć, żeby to jeszcze siadło troszkę niżej. Ale tak do jazdy to będzie ta wysokość. Tutaj. No co tu jest? Taki pierdolnik, to wszystko trzeba wysprzątać będzie, ale to i tak będzie wszystko piaskowane. W środku to może nie, ale z zewnątrz wszystko trzeba piaskować, czyścić. Strupy odłażą i malować na nowo. Zaczepik jest, także tu już zaczepu nie będziemy kombinować, tu tylko pójdzie belka jakaś na światła, tak jak były wcześniej, tam nadkola. I jeszcze tu na dole pójdzie prawdopodobnie belka w poprzek, tak jak mają w naczepach. Tak dla picu, no, trochę dla wyglądu. Jak cofnąć do czegoś, to żeby się oprzeć tutaj gdzieś dołem, a nie górą, światłami na przykład.
Siłowniki te są pneumatyczne, a pójdą te hydrauliczne pneumatyczne. Z tamtej przyczepki mi został jeden. Dokupię drugi i tu bez przeróbek, bez niczego będzie pasował. Wszystko pasuje, otwory mocujące. Tylko odkręcę, tamten włożę. Tu się zmieści, bo już tak mierzyłem. I tylko tego odkręcę, tamtego założę i będzie. Liny trzymające pakę. Tu jeszcze jeden rozdzielacz był, bo stąd szedł, szło ciśnienie na tył. Tu kiedyś, kiedyś była złączka. No i byłoby na tyle. Nie jest to w najgorszym stanie, no jest trochę tego wszystkiego. Ale ogółem jakoś rama nie jest pognita, tylko tak farba odpadła. Tutaj to było jakiś wspornik od boi, ale to i tak jest do wycięcia, bo tutaj nie będzie odboi. Koła solidne, wszystko solidne. A jeszcze zamykanie klapy też jest do wywalenia. To wszystko do wycięcia i do zrobienia na nowo. Na razie będzie normalnie klapa założona, a może w późniejszym czasie będą klapy drzwi albo będzie klapa hydrauliczna. To jeszcze jest temat do przemyślenia. I byłoby na tyle. Także dzięki za uwagę. Pozdrawiam, miłej niedzieli, hejka.